Niedzielne czytania, dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku. Czytanie z księgi proroka Izajasza, rozdział pięćdziesiąty piąty, wersety od dziesiątego do jedenastego. Tak mówi Pan Bóg. Podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem, i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. I drugi fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział trzynasty, werset od pierwszego do dziewiątego. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy, tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi, i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotne, drugie sześćdziesięciokrotne, a inne trzydziestokrotne. Kto ma uszy, niechaj słucha. Wiemy, do czego potrzebny jest deszcz, śnieg, do czego potrzebna jest woda, aby nawodnić ziemię, by wszelka roślina, która jest zasiana, posadzona w ziemi, mogła rosnąć. Zboże, z którego mamy chleb, zboże, które jest też potrzebne, by nasienie było wsiane kolejny raz, kolejny rok i by były następne plony. Pan Jezus mówi o tym, że to Bóg jest tym siewcą, który zasiewa słowo.
Bóg mówi, słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocne, zanim nie dokona tego, co chciałem. I wiemy, że to słowo zasiewane przez Boga trafia na różnego rodzaju grunt. Jeżeli trafi na drogę, zostanie wydziobane przez ptaki, jeżeli padnie na skałę, usycha, bo gleba jest płytka. Jeżeli słowo Boga padnie między ciernie, one je zagłuszą. Ale jest na szczęście ziemia żyzna. To człowiek, który przyjmuje słowo Boga i wydaje plon. Stukrotny, sześćdziesięcio czy trzydziestokrotny. Ziemią żyzną, piękną jest serce Maryi. Ona wydała i ciągle wydaje plon posłuszeństwa Bogu, miłości. Maryja uczy nas pytać, co mam zrobić, Ojcze, by być Tobie posłusznym? Ona, która nauczyła się być uległa woli Syna Bożego, Jezusa. Ona, która mówiła aniołowi i Bogu, niech mi się stanie według Twego słowa. To ona powiedziała, zróbcie wszystko, co mój Syn wam powie. Więc Maryja, jej serce jest tą najbardziej żyzną glebą. Mogę zaprosić Maryję do swego życia i powiedzieć, naucz mnie być posłuszną Słowu Boga tak jak Ty. A wtedy ona odpędzi szatana. Będę patrzył na jej serce i uczył się z nią podejmować decyzje życiowe. Będę z nią na modlitwie uwielbiał Ojca, kochał Ojca, pokładał w Nim nadzieję, wierzył w Niego. Zaproszę ją do swego domu i do swego serca. Na stronie internetowej ocalenie kropka info jest zaproszenie do pełnego oddania się Jezusowi przez Maryję. Jeżeli otworzymy tę stronę ocalenie kropka info, znajdziemy tam informację, że oto od trzynastego lipca, a więc od poniedziałku, można rozpocząć trzydziestotrzydniowe przygotowanie, które kończy się czternastego, a właściwie piętnastego sierpnia, pełnym oddaniem Jezusowi przez Maryję. Ona bardzo tego pragnie, żeby nasze serca były tą ziemią żyzną. Te trzydzieści trzy dni przygotowania do oddania Jezusowi przez Maryję są taką szkołą, której ona chce nas nauczyć właśnie tego posłuszeństwa, tego stawania się glebą żyzną dla Słowa Boga, dla woli Pana Boga. Obyśmy z tego zaproszenia skorzystali, chcieli skorzystać.